Witaj, z tej strony Bartek. E, króciutki filmik na ten temat, jak wykorzystać e, rabat pięciodolarowy na zakup solo w Udimi. E, Udimi od czasu do czasu wysyła Ci kody rabatowe na pięć dolarów, które są ważne wtedy, jeżeli kupujesz solo za ponad siedemdziesiąt pięć dolarów. Kiedy dostajesz? Jest to dość losowa sprawa i im więcej solo kupujesz, tym większe masz szanse wylosowania takiego kodu. Ale już samo wykorzystanie tego kodu nie jest tak bardzo oczywiste, więc pokażę Ci, jak to zrobić. Kopiujemy sobie kod, znajdujemy sobie sprzedawcę. Zmieniła się trochę, jak nie wiem, czy widzisz, czy nie widzisz, zmieniła się tutaj nam trochę szata graficzna. Pewnie chwilę potrwa, zanim się przyzwyczaję do tego. Wyślemy sobie do Kelvina. Chodzi o to, żeby było tutaj przekroczone siedemdziesiąt pięć dolarów. Mam ustawione gdzie indziej na ten tydzień, więc wyślijmy sobie na niedzielę. I tutaj w tym momencie damy sobie ten system. Ok. I naturalnym odruchem jest kliknięcie Buy Solo. Natomiast jeżeli chcesz wykorzystać ten kod rabatowy, to musisz kliknąć na cenę, pojawi Ci się Apply Discount, wpisujesz tutaj kod Apply Discount, cena się zmieniła o pięć dolarów, jak widzisz. I dopiero teraz klikasz Buy Solo. Ta, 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 ta. O, no, no, nowe rzeczy, rzeczywiście. Jest informacja, że logowany jest I P, dobrze, refund, nic tam ciekawego nie będzie. Ok, dobra. Wybieramy PayPala. Zobaczysz od razu proces. Zawsze im więcej razy zobaczysz, tym mniej się będziesz bał na początku, żeby to zrobić.
No i załatwione pięć dolarów discountu wykorzystane. Dzięki, pozdrawiam Cię i mam nadzieję, że teraz już będziesz wiedział, jak to zrobić.